Siemano, z tej strony Vuzzey. No i dzisiaj mam dla was kolejny gameplay z Call of Duty Black Ops dwa. Co prawda chciałem coś innego wykombinować. O, po tym meczu wszedłem w Prestige i tego nie nagrałem, never mind. E, mogłem wam to pokazać już chyba czwarty, nie, trzeci dopiero Prestige e, przede mną, który mam nadzieję, że okaże się lepszy od tego, bo na tym jakoś ciężko mi było dobre rundy roz- rozegrać. No i ta powiedzmy, że nie jest zła, ale miałem tutaj tak kurewskiego pecha, po prostu pecha na moim poziomie. Słuchajcie, jeżeli biegną dwie osoby i przed nami jest snajper, zgadnijcie, do kogo strzeli snajper, mimo że ta druga osoba jest bliżej niego. No oczywiście, że do mnie, bo ja mam takie szczęście, ale już nie dyskutujmy o tym, no bo mój pech to jest e, rzecz całkowicie poboczna. I dzisiaj chciałem powiedzieć o czymś bardziej niepobocznym, czyli o lajkach, które już kiedyś, że tak powiem, były moim tematem, ale tak przeskoczyłem po nich strasznie szybko, strasznie nieważnie, a tak naprawdę lajki odgrywają bardzo dużą rolę na YouTubie. No ogólnie wiem, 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 poruszanie problemów YouTube'a na YouTubie to jest troszkę, e, można powiedzieć, powierzchowne i no powielanie czegoś, ale mam swoje zdanie na ten temat i e, no powiedzmy, że oscyluję między dwoma różnymi opiniami w przypadku właśnie lajków. Em, Zawsze byłem zdania, że no nie ma co tak prosić ludzi, nie ma co tak cisnąć, że dawajcie lajki, dawajcie lajki. Ogólnie ja bardzo lubię, kiedy widzę, że dostaję dwieście lajków pod filmem, na pewno o wiele szybciej zabiorę się do robienia kolejnego i na pewno o wiele bardziej pozytywnie do tego podejdę, a to uwierzcie mi, naprawdę jest bardzo ważne podejście do tego wszystkiego. I wydaje mi się, że to od tego też zależy w zasadzie połowa sukcesu, tak więc em, lajki, kurczę, to jest motywacja. To jest motywacja i e, może, może nie wszyscy o tym wiedzą, nie wszyscy o tym tak otwarcie mówią. Znaczy ogólnie nie wszyscy ostatnio mówią o lajkach, bo ten temat e, był przerzucony. Ja o tym mówię, bo no, jeszcze pozwolę sobie tak wtrącić. Mówię o tym tylko dlatego, że tam ostatnio ktoś się do mnie czepiał z tymi lajkami, że ja m- mówię, że nie proszę, ostatecznie proszę. I zaraz wam powiem dokładnie, o co chodzi. Bo lajki oprócz właśnie takiego samozadowolenia dają jeszcze coś innego. Oprócz tego, że one rzeczywiście podnoszą morale twórcy, youtubera, oprócz tego, że on się czuje lepiej i fajniej, kiedy ich ma dużo, to dają coś jeszcze innego. Film, który ma dużo lajków, ma o wiele większą szansę na bycie w polecanych. Fakt! Mamy Minecrafta na YouTubie, którego, nie wiem, sam oglądam, do niego nic nie mam w ogóle. Pozdrowienia dla Blowa. Mam nadzieję, że to obejrzysz. I spróbuj tego nie zrobić. Em, w każdym razie mamy pewne problemy z przebiciem się ostatnio. E, Jeżeli ja mówię o innych grach i, i to jest dosyć ciężkie do zdobycia w Polsce w tym momencie, żeby e, trafić do polecanych kanałów, do tych e, propsowanych przez YouTube'a, e, nagrywając coś innego, ale to nie, nie o to już w tym momencie chodzi. W każdym razie każdy film, każdy pojedynczy film, który ma dużo lajków, czyli nie wiem, pięćset, tysiąc, to nie jest wcale tak mało lajków. Em, ten film ma o wiele większe szanse na przebicie się, niekoniecznie nawet przez polecane, ale Na, tam jest taka zakładka wybrane dla ciebie i na pewno ten film ma o wiele większe szanse na pojawienie się niż ten, który będzie miał tych lajków sto. Dlatego właśnie e, ja od jakiegoś czasu, znaczy nie od jakiegoś czasu, co kilkanaście, co kilka gameplay staram się przypomnieć, żebyście właśnie ocenili film albo dobilibyśmy do dwustu lajków. Ogólnie nie chodzi mi tutaj o same właśnie cyferki, żeby, żeby się potem chwalić, patrzcie, miałem dwieście lajków, tylko właśnie chodzi o to, żeby zwiększyć swoje szanse na wybicie się na YouTubie w tym momencie, a to jest naprawdę mega ciężkie, no bo nowy layout naprawdę nam w tym nie pomaga. I jeszcze jest jedna kwestia lajkowania swoich filmów. Ja od kiedy jest nowy layout włączyłem na swoim kanale funkcję taką, że wszystkie moje lajki pojawiają się w waszych feedach, w tym subboxie. I ja to włączyłem nie tylko po to, żeby właśnie od czasu do czasu dać lajka na swoim filmie, żeby on się wam pokazał drugi raz, tylko też po to, żeby od czasu do czasu pomóc osobom, które mają mniejsze kanały i dla których ten mój like, mimo że ja mam tylko dwa i pół tysiąca widzów, tylko aż, ja jestem z tego zadowolony, chociaż momentami czuję, że kurczę, fajnie byłoby mieć więcej i fajnie byłoby nagrywać te filmy dla o wiele szerszego grona, ale nie o tym, nie o tym. Um, Wydaje mi się, że właśnie w taki sposób, nie wiem, chociaż dziesięcioma subami mogę kogoś wesprzeć, tak więc e, to daje też nadzieję. No i po prostu chcę, kurczę, żebyście tam niektórzy wiedzieli, bo wiem, że zdecydowana większość to rozumie, że prosząc o lajki, ja nie proszę, prawda, o to, żeby, no właśnie, żeby, właśnie, kurczę, w zasadzie, co jest negatyw, jak można negatywnie odebrać proszenie o lajki? No właśnie po to, żeby sobie statystykę podbić, no. I to jest w zasadzie jedyny problem w tym momencie tego podbijania statystyki, a to na pewno nie o to by mi chodziło, chociaż jeżeli, jeżeli już by patrzeć na, to, na statystyki, to muszę wam powiedzieć, że e, dislike'i zajmują zdecydowanie mniej niż pięć procent mojego ogólnego e, rozmachu. No i ja ogólnie przybrałem teraz taki, taki plan. Jeżeli mam normalne gameplaye, to powiem, że jeżeli wam się podobało, to ocencie. Jeżeli mam gameplaye, nad którymi popracowałem trochę dłużej i z których jestem zadowolony, że są to naprawdę takie nietuzinkowe rzeczy, na które, e, które nie zdarzają się przypadkowym ludziom, no to, to już wtedy ewentualnie poproszę o jakieś tam lajki. A w przypadku gameplayu taki jak ten, jeżeli wam się podoba, to po prostu zostawcie łapkę w górę. No i wydaje mi się, że to jest najbardziej sprawiedliwe wobec was i wobec innych youtuberów, bo czasami też zdarza się coś takiego, to jest, to już jest patologia, ale o której chyba mówił nawet kiedyś Buraczek, e, że e, robią konkursy niektórzy i jednym z, jedną z zasad konkursu jest zalajkowanie filmu, co jest akurat bez sensu, bo właśnie nie wszyscy mogą mieć włączoną tą opcję lajkowania i tego się nie da w zasadzie udowodnić, kto dał lajka, kto dał dislike'a na filmie. Tak więc, no, kryterium jest żadne, a to, to właśnie chyba był argument Buraka. O, i tutaj jest akcja ze snajperką. Dwóch kolesi biegnie, oczywiście strzela do mnie. Um, wyciągnę z filmu Buraka jedną dosyć ważną rzecz, która bardzo mi, że tak powiem, się spodobała i to jest rzeczywiście prawda. Um, I może być taka sytuacja, że jedna osoba robi sobie filmik z konkursem i akurat uploaduje go tego samego dnia, którego, no na przykład ja wrzuciłem gameplay dwieście do zera. No, powiedzmy, że do zrobienia i postaram się jeszcze kiedyś taki zrobić. A przynajmniej tam dwieście do jakichś dziesięciu też dam radę wykosić. Dla was zrobię wszystko, żeby wam się podobały te gameplaye. Um, i, I potem po prostu ta osoba, która nawet ma trochę widzów i zrobiła ten zarąbisty gameplay, niknie, ginie. Dlatego ja od czasu do czasu, powtarzam to, proszę was o lajki, ale nie robię tego zawsze. Tak więc w kwestii tego tematu mam nadzieję, że w końcu wyczerpałem temat, bo kilka razy próbowałem o nim coś tam wspomnieć, ale znowuż robiłem to w momencie, w którym gameplay się kończył i nie zdążyłem nigdy powiedzieć tego do końca. I w tym momencie czuję się cholera spełniony, powiedziałem to, co chciałem i wyzwolony. Tak więc yy, jeszcze w kwestii tego gameplayu, yy, czego nie powiedziałem, P D W z tłumikiem i F M J-em, musiałem sobie dorzucić coś e, takiego bardziej standardowego. Już mam chyba, chcę wbić drugi prestiż tą bronią, e, tylko po to, żeby potem się łatwiej wbijało kolejne prestiże e, rangi, więc... E, więc e, no tyle. A, i jeszcze killstreaki. Grad Bomb, e, orbitalny Wisat i psy. A co mnie w tych psach najbardziej zadziwia? Patrzcie, mapa to jest hijacked. Hijacked. Mamy tutaj mały statek, który jest na środku oceanu jakiegoś tam, czy, czy przy brzegu nawet, ale jest, jest na morzu, jest na wodzie. I w ogóle wokół sama woda. A nagle wbijam killstreak psy i te psy się pojawiają. Nie wiadomo jeszcze, rozumiem, jakby to był jakiś statek towarowy. I nagle te psy gdzieś wyskakują z tych swoich klatek. No to byłoby logiczne. A w tym przypadku, kurde, nie wiem, ale śmiesznie to wygląda. Miałem w ogóle sprawdzić, gdzie te psy się respawnują, ale już, już, że tak powiem, mniejsza z tym. No i oczywiście dominację grałem. O, i tu kolejna rzecz, patrzcie, snajper. Snajper zabija mnie na taką odległość. Jak ja biorę snajperkę i chcę przykuesować, to za nic, za nic nie mogę trafić z takiej odległości. Znaczy nie chodzi o trafienie, tylko po prostu jakiś tam recoil od razu wchodzi w grę. Snajperka strzela w ogóle w inne miejsce niż powinna. No i ja mam pecha. <laughs> I ten pech mnie prześladuje i to bardzo. Ale już właśnie o pechu nie chcę mówić. No i gameplay, jaki tutaj się rozgrywa, zakończył się wynikiem sześćdziesiąt siedem do dziesięciu. Tak, mogłem o wiele mniej zgonów tutaj zrobić, bo wynik byłby wtedy ładny, ale wydaje mi się, że jeszcze jest do, do zrobienia trochę. I ostatnio jeszcze wszyscy tak mówili o tych świątecznych nubkach, kurde. Popatrzylibyście, z kim ja tutaj grałem. Nikt z przeciwnego teamu nie miał niższego prestiżu niż chyba drugi albo trzeci. Czy może tam ktoś miał pierwszy. Na początku gry była jedna jedyna osoba, która miała pięćdziesiątą piątą rangę bez prestiżu. Poza tym wszyscy w prestiżu. Czyli co? P C ta nie dotyka nigdy, nigdy nie dotyka em, zjawisko tych masówek. I może też dobrze w pewnym sensie. Dobra, gameplay się kończy, wynik wam podałem, więc reasumując to, co powiedziałem wcześniej, jeżeli wam się gameplay podobał, to będę bardzo wdzięczny za, za wszelkie lajki i dziękuję też Blałowi, wiecie za co zresztą, bo wiele osób tutaj od niego przyszło.
Machnął mi takiego surprise'a na gwiazdkę. I może ja też komuś tak za niedługo machnę. Dobra, dzięki jeszcze raz za oglądanie. Zapraszam na The Walking Deada, który już za niedługo na kanale. No i idę teraz go nagrać, bo mi się przeta gra podoba. See ya.